Siema, siema, z tej strony Podrobione i dzisiaj jestem znowu bez kolegi, ponieważ kolega no tam u babci jest. I dzisiaj nie będzie żadnego gameplaya ani nic, tylko będzie poradnik. Mianowicie, ja to zamknę drzwi. Mianowicie poradnik dwa w jednym nawet, bo jak nagrywać grę i jak nagrywać grę z głosem. Nie? Z głosem to będzie na telefonie trzeba będzie. Ale dobra, zobaczycie. Jest tak, najpierw pierwszy poradnik, jak zrobić, znaczy jak nagrywać po prostu grę. Więc tak, musimy mieć już odpaloną grę, nie? I po prostu widzicie, jest Xbox normalnie, nie? Trzeba, no, żeby nagrać, to trzeba mieć odpaloną grę, kliknąć w, oj, przepraszam, znaczek Xboxa. Klikamy i tutaj już wam tylko pokażę to. Tutaj macie zrzut ekranu, nagraj to, opcję przechwytywania i opcję systemu, nie? Oj, przepraszam. To my musimy kliknąć, jeszcze trochę tylko. Okej, dobra. To my musimy kliknąć w opcję przechwytywania, czyli tutaj. Tak. I tutaj mamy nagrywaj od, tylko nie wiem, czy to... Chwila. O. Jest. Nagrywaj, czekaj, może tak pokażę. Nagrywaj od teraz do 10 minut. I tutaj nam się rozpoczyna nagrywanie. I żeby zatrzymać, klikamy jeszcze raz tutaj i klikamy X. Nie? No i nam się kończy. I tu nam się na dole właśnie klip został nagrany. No my klikamy jeszcze raz. Chwila, zniknij. Opcję przechwytywania. I tutaj macie przechwyt rzut ekranu i przechwyt ostatnie wydarzenie od ten, ale ten. A tutaj to tam nic nie róbcie. Tutaj macie zarządzaj ujęciami, ale tutaj macie właśnie nagrywaj od teraz do 10 minut. Tak.
I ja nagram coś i tak. I w tym samym momencie, jak odpalicie nagrywanie, to coś, co wam będzie... No, znaczy to już jest jeden już ten poradnik i teraz drugi. I żeby nagrywać, to odpalacie nagrywanie, ale równo z tym, jak klikniecie nagrywaj teraz od teraz do 10 minut, to równo z tym musicie kliknąć coś, jakieś, coś po prostu, żeby wam przechwytywało ten głos. Czyli na przykład dyktafon w telefonie albo nie wiem, jakaś aplikacja po prostu. No i jeżeli klikniecie, no to będziecie musieli, zaraz wam pokażę, ja to zaraz na telefon. Znaczy ja tam nagram byle co i na telefon zaraz. Więc zaraz ten i elo. Zaraz się widzimy. Tylko żeby sprawdzić te ujęcia, to wchodzimy w, znaczy ja już jestem ten, ale wchodzimy w, no po prostu w start, czy tak jakby to okienko. Teraz już nagram bez statywu, ale ten. I teraz tutaj u góry jest taka chwila, taka antenka z takimi nadajnikami jakby. Przejeżdżamy na nią. Oj. I tutaj mamy przechwytywanie i udostępnianie. I tutaj macie ujęcie, czyli to, co mieliśmy przed chwilą i ostatnie ujęcia. Oto my wchodzimy w ostatnie ujęcie. No i tutaj wszystko macie. No i to jest ta ten, co zrobiliśmy. No. Teraz jak już jesteśmy no, na telefonie, no to musimy pobrać apkę Xbox, zalogować się na swoje konto i po prostu wejść w nie, na którym oczywiście nagraliście. Się już ładuje. No i teraz wchodzicie w lewe górne okienko, to znaczy takie trzy kreski. No i wyskakuje wam takie coś. Wchodzimy w ujęcia. Chwilę, ja tylko zrobię jedną rzecz. A nie, dobra. No i tutaj macie wszystkie ujęcia, co nagrywaliście. Ja nagrałem te. Więc robicie teraz tak. Wchodzicie w okienko udostępniania, czyli tutaj. Chwila. I teraz wchodzimy w okienko zapisz. Tutaj jest od drugie od dołu. I tu wam się zapisuje. Ja tutaj zaraz się widzimy, jak mi się to zapisze. 98, 99 i 100. Dobra, teraz możemy wyjść. I żeby... Chwila, bo jem jabłko, przepraszam.
Ok. I teraz wchodzimy no, w menadżer plików, albo jak wy to tam macie różnie, ale żeby były wszystkie pliki. I teraz tutaj będziecie mieć w DCIM, tak? I tu macie save i no i tutaj macie. Ja to wcześniej już tutaj ten robiłem, testowałem. I teraz jeszcze to. Tutaj taki krótki gameplay jakiś. Tutaj pierwszy lepszy daję się zabić po prostu. Ok, i teraz dyktafon. Też w plikach. Tak. I tutaj mamy w DCIM to ten. A tutaj mamy Voice Recorder, My Sound, czy jak to wy tam macie, żeby było z dyktafonu. I tu jest głos ten.
Halo, halo, siema, siema. Z tej strony, ale to chwila, ja.
Okej. I tutaj będzie ten. No i teraz, żeby was nie okłamywać, wejdę sobie w KineMaster, czyli w programie, w którym montuję. Chwila, uwaga, ugryzę jabłko. XD. Wchodzimy w media. No i tutaj mamy DCIM. Tutaj macie, klikamy, mamy. Teraz uwaga, że jest na LG, to w moim przypadku, tak jak w moim przypadku, to wchodzicie w audio i tutaj będziecie musieli na dół zjechać we folders, My Sounds i tutaj macie te głosy. Dodajecie.
Halo, halo, siema.
I macie tutaj ten głos. I zobaczmy tylko końcówkę. Okej, trochę się tutaj cięło, zobaczmy.
Elo.
Okej, i tutaj jest to, dobra.
Spoko, dobra, działa, okej. No i to na tyle, elo.
No. I to sobie kończymy sobie tutaj. O, też szybki poradnik też. Jakby 3-1, ale ja to zaliczę jako ten. Chwila. Okej. Sobie ucinamy od tego miejsca. I tu. Okej. No i to by było na tyle. I zobaczcie efekt końcowy. Chwila.
Dobrze. No i efekt końcowy.
Halo, halo, siema, siema. Z tej strony ja i dzisiaj będzie szybki gameplayik. Jestem też w trakcie nagrywania poradnika, jak nagrywać coś na telefonie. Znaczy, Boże, coś na Xboxie, ale z głosem. Oraz po prostu, żeby nagrywać po prostu, nie? Ale to chwila, ja tylko ściszę trochę. Dobra. To polecimy na farmę Furii, szybki gameplay będzie. I ten. Nie tak na szybko to zaraz się wybije tylko. Bo to nawet nie gameplay, tylko po prostu próba jakby, nie wiem. Okej, ja będę się jak najwięcej odzywał. A, dobra, spoko, dobra, działa, okej. No i to na tyle, elo.
No, więc to by było na tyle. Elo! Dobra. Już na serio, zostawcie łapę w górę. No tam już chyba wiecie, jak zrenderować. I elo.